Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
But until we want what God wants more than we want what we want,
Dopóki chcemy tego, czego Bóg chce, bardziej niż tego, czego my chcemy.
until you want what God wants more than you even want what you want, until you can say to God and mean it, this is what I'd like to have, God, but please don't give it to me if it's not what you want me to have.
Dopóki możesz z przekonaniem powiedzieć Bogu: Boże, to jest to, co chciałbym mieć, ale proszę, nie dawaj mi tego, jeżeli uważasz, że nie jestem jeszcze na to gotowy.
Tonight, I want to talk to you about the importance of the condition of your heart.
Chciałabym się dzisiaj podzielić tym, jak ważna jest kondycja naszego serca.
What is the condition of your heart?
Co mam na myśli, mówiąc o kondycji serca?
And I'm not talking about your physical heart.
Nie mówię o twoim fizycznym sercu.
I'm talking about the heart of man, the deepest part of our being, what God calls our heart.
Mówię tu o sercu najgłębszych warstwach naszego jestestwa, które Bóg nazywa naszym sercem.
Are you content?
Jesteś z niego zadowolony?
What's going on in there? <laughs> Are you trusting God even though there are things in your life that you don't understand?
Co się w nim dzieje? Ufasz Bogu nawet wtedy, gdy w twoim życiu dzieją się niezrozumiałe dla ciebie rzeczy?
Or maybe is your heart full of confusion and just not so content in there?
Może w twoim sercu jest wiele zamieszania i nie wiesz, jak się w tym wszystkim odnaleźć.
Are you happy for other people when they're blessed? How about when they get what you want and you don't get it?
Czy cieszysz się, kiedy inni ludzie są błogosławieni?
You still happy?
Co w sytuacji, gdy ktoś otrzymuje coś, co ty chciałeś?
You trust God enough to say, well, God, if you didn't give that to me, then it's not right for me yet, and you've got something better in mind for me, and I know you love me, and you'll never leave me out of your blessings.
Nadal się cieszysz? Czy ufasz Bogu dostatecznie mocno, aby powiedzieć: Boże, jeżeli mi tego nie dałeś, to najwyraźniej nie jest to dla mnie dobre i przygotowałeś dla mnie coś lepszego.
And it's so good to have a happy heart. It's so good to have a, a trusting heart.
Wiem, że mnie kochasz i nigdy nie pozbawisz mnie swego błogosławieństwa.
How much suspicion you got running around in there?
Radosne serce to podstawa. Ufne serce to podstawa.
Are you angry at someone?
A może jesteś pełen nieufności, może jesteś na kogoś zły.
Is there resentment in your heart? Are you maybe just a little bit upset with God because life hasn't turned out quite like you expected it to?
Czy chowasz w swoim sercu urazę? Może masz trochę żalu do Boga, bo twoje życie nie potoczyło się tak, jakbyś sobie tego życzył.
You have some criticism, some judgment,
Krytykujesz, osądzasz, masz pożądliwe myśli.
some lustful thoughts.
Bóg chce, abyś miał doskonałe serce.
You know, God calls us to have a perfect heart.
Słowo doskonałe często nas przeraża.
And the word perfect can be very frightening to us, but I can tell you this, that I don't believe as long as we're in a human body we will ever have perfect behavior, but I do believe that we can have a perfect heart.
Powiem ci coś, dopóki żyjemy w naszym ciele, nie będziemy postępować w sposób doskonały. Wierzę za to, że możemy mieć doskonałe serce.
You're not sure, but that's okay.
Nie jesteś tego pewien? Nie ma problemu.
And it happens through growing, through growing.
Rozwój czyni nasze serce doskonałym.
None of us have arrived, but we can grow.
Nikt z nas nie jest doskonały, ale możemy do tego dążyć.
And I believe that God would rather have somebody with a perfect heart.
Wierzę, że Bóg woli kogoś z doskonałym sercem.
And, and let, let's just say for a minute that a perfect heart is somebody who wants to do what's right with all your heart.
Przyjmijmy przez chwilę, że osoba z doskonałym sercem cały czas czyni to, co właściwe. Dobrze?
Okay? So see, when I said you can have a perfect heart, you all went,
Zwróćcie uwagę, że kiedy powiedziałam, że każdy może mieć doskonałe serce, wy
I mean Of you clapped, but you were, you were kind of like,
Część z was biła brawo, ale byliście trochę...
but see, I don't do what's right in every situation, every day of my life.
Ale ja nie w każdej sytuacji robię to, co słuszne.
Matter of fact, every day I probably don't do something right, but I want to do what's right.
W zasadzie prawdopodobnie każdego dnia robię rzeczy, które nie są słuszne. Ale chcę robić to, co właściwe.
Amen.
Jeśli chcesz robić to, co należy, prawdopodobnie większość z nas tego chce, inaczej byśmy tutaj dzisiaj nie przyszli.
And if you want to do what's right, and probably a lot of you feel that way, or you probably wouldn't be out here tonight. I mean, unless you did just go, you like events, or you like whatever's at the Dome, or I don't know, you know.
A może przyszedłeś tu, bo lubisz publiczne imprezy, lubisz, jak coś się dzieje. Nie wiem, może coś innego, może sądzisz, że jestem śmieszna, kto to wie.
You just think I'm a funny lady or whatever, so, yeah. But
Zazwyczaj jednak, kiedy ludzie przychodzą na takie wydarzenie po całym dniu w pracy, część przyjeżdża z daleka, musi zarezerwować hotel.
usually people who will come to something like this after they've worked all day, and some of you have traveled and you've gotten hotels and stuff, you, you want to learn, you want to grow, you know.
Takie osoby chcą się czegoś nauczyć, chcą się rozwijać.
But I want you to keep in mind as we're here tonight that I'm not, we're not only talking to you, but there are literally millions of people that are hearing the same message all over the world.
Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. To, o czym tu dzisiaj mówimy, nie jest skierowane tylko do was. Przesłanie to dotrze do milionów ludzi na całym świecie.
And I'm pretty convinced that out of all of those people, that there's probably a few whose
Jestem przekonana, że wśród wszystkich tych ludzi znajdzie się kilka osób, które nie mają zamiaru postępować w słuszny sposób.
attitude is not, I really want to do everything right.
Mam nadzieję, że to, o czym dzisiaj mówię, pomoże niektórym z was zdać sobie sprawę z tego, że dopóki nie będziemy chcieli tego, czego chce Bóg, nigdy nie będziemy szczęśliwi.
And so hopefully what I say tonight will help some of us to realize that until we want what God wants, we're never gonna be happy. Until we want what God wants, we're never gonna be happy. Now, we all spend a lot of time trying to get God to give us what we want.
Każdy z nas stara się dostać od Boga to, czego chce.
But until we want what God wants more than we want what we want,
Dopóki chcemy tego, czego Bóg chce bardziej niż tego, czego my chcemy, dopóki chcesz tego, czego chce Bóg bardziej niż ty, dopóki możesz z przekonaniem powiedzieć Bogu: Boże, to jest to, co chciałbym mieć, ale proszę nie dawaj mi tego, jeżeli uważasz, że nie jestem jeszcze na to gotowy.
until you want what God wants more than you even want what you want, until you can say to God and mean it, this is what I'd like to have, God, but please don't give it to me if it's not what you want me to have. Ooh, I'm gonna go over here and talk to these people.
Pójdę do tych ludzi tutaj i do nich będę mówiła. Chcę cię zachęcić do modlenia się w ten sposób.
I wanna encourage you to pray like that. That's a symptom of a perfect heart.
To cecha doskonałego serca. Boże, to bym chciał.
God, this is what I'd like to have. I want this.
Chcę tego.
You can ask for anything.
Możesz prosić o cokolwiek.
But God, if it's not what you want me to have, then don't give it to me, because even though I want that, I want what you want more than I want what I want.
Ale jeżeli nie chcesz, żebym to otrzymał, nie dawaj mi tego, bo ja chcę tego, co jest zgodne z Twoją wolą.
Now that's a power prayer right there.
To niezwykła modlitwa.
And that was worth your car ride down here.
Warto było tu przyjechać.
'Cause I can tell you, if you go home and start praying that, mm-mm-mm, boy, some good stuff is gonna happen.
To dlatego, że jak wrócicie do domu i zaczniecie się tak modlić, zaczną się dziać dobre rzeczy.
Now, I've got seven characteristics of a perfect heart that I'm gonna try to talk to you about tonight.
Dzisiaj będziemy mówić o siedmiu cechach doskonałego serca.
And I know Dave is already laughing because what usually happens is I teach on two or three and then I fast forward through the rest.
Wiem, że Dave już się śmieje, bo zazwyczaj udaje mi się omówić dwie, może trzy cechy i potem szybko przeskakuję przez kolejne. No ale nic.
But at any rate, we'll get going here and see what God does.
Zobaczmy, jak nam wyjdzie.
So first scripture we want to look at is Second Chronicles chapter sixteen.
Pierwszy werset, na który spojrzymy, to druga Księga Kronik szesnaście.
And I'm gonna begin in verse seven.
Werset... Zaczniemy od wersetu siódmego. A w tym czasie widzący Hanani, był on prorokiem, przyszedł do Asy, króla Judy, i powiedział mu, ponieważ polegałeś na królu Syrii, a nie na Panu, swoim Bogu, wojsko króla Syrii uszło ci z ręki.
At that time, Hanani the seer, who was a prophet, came to Asa, the king of Judah, and said to him, because you relied on the king of Syria and not on the Lord your God, the army of the king of Syria has escaped you. So because he relied on a human king instead of relying on God, he lost the battle.
Przegrał bitwę, bo pokładał ufność w człowieku zamiast w Bogu.
Let me put it a little plainer.
Ujmę to trochę inaczej. Stało się tak, bo zamiast zaufać Bogu, za bardzo polegał na swoim doradcy, do którego chodził co tydzień.
Because he relied on his counselor that he goes to every week,
Nie ma nic złego w posiadaniu doradcy, ale lepiej najpierw zwrócić się o pomoc do Boga.
instead of relying on God, not that there's anything wrong with getting counseling, but you better go to God first. Amen.
Czyż Etiopczycy i Libijczycy nie mieli ogromnego wojska z mnóstwem rydwanów i jeźdźców, a jednak, ponieważ polegałeś na Panu, oddał ich w twoją rękę.
Were not the Ethiopians and the Libyans a huge host with very many chariots and horsemen? Yet because you relied then on the Lord, he gave them into your hand. So now he's reminding him of another time in battle where he said, now you won that battle, and they were a mighty host because you relied on the Lord.
Przypomina mu inną bitwę i mówi, wygrałeś tamtą bitwę, chociaż przeciwnik był potężny, ponieważ polegałeś na Panu.
Do you know if we rely on God, I don't care how big the battle is,
Gdy polegasz na Panu, nieważne jak wielka może być bitwa, z Bogiem wszystko jest możliwe.
all things are possible with God.
Większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie.
And greater is he that is in me than he that is in the world.
Żadna broń wykuta przeciwko tobie się nie nada.
And no weapon formed against you shall prosper.
Mogłabym to kontynuować.
And I could go on and on and on. Amen.
Musimy umieć zwrócić się do Boga.
But we've got to learn to go to God.
Mieć doskonałe serce, to znaczy zawsze stawiać Boga na pierwszym miejscu.
And it's a symptom of having a perfect heart where we always put God first all the time.
Bóg używa ludzi, żeby nam pomogli.
Now, God uses people to help us. There's no doubt about that.
Nie ma co do tego wątpliwości.
He uses people to speak to us.
Używa ludzi, żeby do nas przemawiali.
And you maybe have been going to God for some answers in your life that he's gonna bring through my mouth tonight.
Może prosiłeś Boga o odpowiedzi dotyczące twojego życia i dostaniesz je dzisiaj ode mnie.
We partner with God. We're partners with God in life.
Współdziałamy z Bogiem, jesteśmy współpracownikami Boga.
God uses you to bless me, he uses me to bless you, and so on and so forth.
Bóg używa ciebie, aby mnie błogosławić. Używa mnie, bym błogosławiła tobie i tak dalej.
But we get nothing that makes any sense from anybody if we don't go to God first.
Ale nie dostajemy nic, co byłoby dla kogoś wartościowe, jeżeli nie zwrócimy się najpierw do Boga.
Here's a little example.
Oto przykład.
I used to have a bad habit, like if I was down and I needed to be encouraged, I would expect Dave to pick up on that.
Kiedyś miałam zły nawyk. Kiedy miałam problem i potrzebowałam zachęty, oczekiwałam, że Dave się domyśli i mi pomoże.
Read my mind.
Kobiety chcą, żeby mężczyźni wszystkiego się domyślali.
You know, women want men to read their minds.
Kto z panów tego doświadczył?
Have any of you guys noticed that?
Dobrze.
Okay. And, but not to be rude, but you don't have a clue.
Nie chcę być niegrzeczna, ale nie masz żadnej wskazówki.
You just, you know, clueless.
Po prostu nie wiesz, o co chodzi.
And uh, so I would get mad at Dave because he wasn't encouraging me and making me feel better.
W takich chwilach byłam zła na Dave'a, że mnie nie wspiera i nie poprawia mojego nastroju.
And God taught me when I needed encouragement to go to him.
Bóg nauczył mnie, żebym potrzebując wsparcia i zachęty szła do Niego. Boże, potrzebuję zachęcenia.
God, I need encouragement.
Dodaj mi odwagi.
Encourage me. Do it supernaturally or through whoever you want, but encourage me.
Użyj swojej mocy lub jakiejś osoby, pokrzep mnie.
And then sometimes God would use Dave, and then sometimes he'd use somebody else.
Bóg czasem użyje Dave'a, a czasami kogoś innego. Jeśli nie będziemy się zwracać do Boga w pierwszej kolejności, zawsze będziemy źli na kogoś,
But see, if we don't start going to God first, trusting him to use whoever he wants to, we're gonna be mad at somebody all the time, because there's always gonna be somebody that's not giving us what we think they ought to give us to make us feel better in our life.
ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, kto nie spełni naszych oczekiwań i nie sprawi, że będziemy się czuli lepiej w tej chwili, w której będziemy tego potrzebowali.
Now he goes on to say in verse nine, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth.
Dalej, werset dziewiąty. Oczy Pana przebiegają bowiem całą ziemię.
God is looking for somebody <laughs> to show himself strong in behalf of those whose hearts are blameless or perfect toward him.
Bóg kogoś szuka, aby pokazywał On swoją moc dla tych, których serce jest doskonałe wobec Niego. Oczy Boga przebiegają całą ziemię, szukając kogoś z doskonałym sercem.
So the eyes of God roam to and fro across the earth, looking for someone with a perfect heart.
Kogoś z doskonałym sercem.
Not a perfect performance,
Nie kogoś utalentowanego, tylko z doskonałym sercem.
but a perfect heart. And when God finds that, then he says, I can show my strength in your life.
Gdy znajdzie kogoś takiego, mówi, mogę pokazać swoją potęgę w twoim życiu.
Amen? A perfect heart.
Doskonałe serce.
Now, there are people who can put on a good show,
Są ludzie, którzy potrafią zdziałać niesamowite rzeczy,
but their hearts are still real stinky.
ale ich serca wciąż są pełne nieprawości.
Bad hearts
Złe serce i religijne zachowanie.
and religious behavior. God hates it.
Bóg tego nienawidzi.
Amen? They go to church all the time.
Chodzą do kościoła, robią to i tamto.
They do this.
Człowiekiem, który może stanąć w Bożej obecności na Jego świętej górze, w nawiązaniu do Psalmu dwudziestego czwartego, jest osoba, której ręce są nieskalane, a serce czyste.
But the only ones that can come into the presence of God, into his holy hill, according to Psalm twenty-four, are those who have clean hands and a pure heart. God wants us to do right, but out of a pure heart.
Bóg chce, żebyśmy z czystego serca postępowali dobrze. Jeżeli tylko postępujemy dobrze, a nasze serce dobre nie jest, nasze postępowanie nic dla Boga nie znaczy.
If we're just doing right and our hearts are not right, then what we do means nothing to God. Very Simple example, Matthew chapter six, it's all over the place.
Bardzo prosty przykład. Ewangelia Mateusza, rozdział szósty. Możemy tam przeczytać o tym, żeby nie rozgłaszać naszych czynów jak obłudnicy, aby być zauważonym przez ludzi.
When you give, don't blow a trumpet before you like the hypocrites do, hoping that they'll be seen of men.
Dając jałmużnę, nie zwracajmy na siebie uwagi.
So when we give, we don't call attention to ourselves.
Kiedy robimy dla ludzi coś dobrego, nie zwracajmy na siebie uwagi.
When we do good things for people, we don't call attention to ourselves.
Nie módlmy się po to, żeby zyskać czyjąś aprobatę.
When we pray, we don't do it to get attention, because if I'm doing what I'm doing for somebody else because I want to get attention from them, then I'm not doing it for God at all.
Jeżeli robię coś dla kogoś, bo chcę zwrócić na siebie uwagę innych, nie przynosi to nic dobrego. Odstawiam wtedy Boga na bok, lecz gdy wszystko, co robię, robię dla Pana, Bóg wynagrodzi mnie za to.
I've left God out. But if we do what we do unto the Lord, then the Bible says that God rewards us in front of the people. But if we do it to impress the people, then the Bible says in Matthew six, you have your reward in full already.
Gdy jednak robię to, aby zaimponować innym, wtedy Biblia mówi w Ewangelii Mateusza sześć, ci otrzymali już swoją nagrodę.
A story that I tell, and I haven't told it for a little bit, so I'll tell it tonight.
Opowiem wam historię. Dawno już jej nie opowiadałam.
Many, many years ago, I used to get my fingernails done at a, a certain place, and one day the girl was doing my nails, and there was another girl waiting to get hers done, and we were talking, and she said she was a nurse in a cancer unit, and a little bit of conversation, we figured out we were all Christians, and she said it's, it's so hard to see people in the condition they're in and not be able to, you know, tell them about Jesus.
Zrobię to dzisiejszego wieczora. Wiele, wiele lat temu chodziłam malować paznokcie do kosmetyczki. Pewnego dnia siedziałam na fotelu, a w gabinecie czekała jeszcze jedna dziewczyna. Zaczęłyśmy rozmawiać. Ona była pielęgniarką na oddziale onkologicznym. W trakcie konwersacji okazało się, że jest też chrześcijanką. I powiedziała, ciężko jest patrzeć na stan tych ludzi i nie móc im, no wiesz, nie móc powiedzieć im o Jezusie.
We're not allowed to, to talk to them about God. That's just so hard with the needs that they have.
Zabroniono nam mówić o Bogu.
And, and I had this rather sizable rhinestone Jesus pin, and, uh, I just, the thought just came to me, I should give her that, because if she would wear it on her uniform, then whenever she bent over the patients, they would see that name, and just that name would be a blessing to them.
To trudne, biorąc pod uwagę ich potrzeby. Miałam na sobie broszkę z napisem Jezus i po prostu miałam myśl, powinnam dać jej tę broszkę. Będzie ją mogła nosić na swojej koszulce i pacjenci będą widzieli jego imię. To imię będzie dla nich błogosławieństwem.
So, um, I kind of felt like, you know, I should do it in secret, but I didn't know how I could do that because there was another, the girl doing my nails was sitting there, and, and just suddenly the girl got up that was doing my nails, and she said, I have to run next door to the supply house, which happened to be right next door to her shop, and get some of this powder that I ran out of for your nails.
Miałam poczucie, że powinnam dać jej to w sekrecie. Nie wiedziałam tylko, jak mam to zrobić, bo siedziała z nami dziewczyna zajmująca się moimi paznokciami. I nagle ona wstała i powiedziała: muszę pójść obok do hurtowni. Okazało się, że hurtownia jest zaraz obok jej gabinetu. Muszę dokupić lakier, bo właśnie się kończy.
Well, I knew that I knew that I knew that God was opening the door for me to, to do it in secret.
Wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. Bóg otworzył przede mną drzwi.
But see, the my heart wasn't so good, and I wanted to get some attention.
Mogłam przekazać broszkę. Ale wiecie, moje serce nie było dobre. Chciałam zwrócić na siebie uwagę.
So I waited just long enough
Czekałam, aż kosmetyczka wróci i wtedy powiedziałam:
for her to come back. And then I made a display. Oh, you know, I felt like God told me to give you this.
wiesz, Bóg powiedział mi, żebym ci to dała i...
And, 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 and. Of course, they all thought I was wonderful, and my flesh was just,
Oczywiście obie sądziły, że jestem wspaniała i cała moja cielesność.
come on, you know how your flesh puffs up.
Wiecie, jak to jest.
It just like,
Nadymamy się w takich sytuacjach.
It feels so good.
To wspaniałe uczucie.
Just feels so good.
Wspaniałe uczucie. Lecz szczerze, Bóg mówi do ciebie cały czas.
And honestly, you know, God does speak to you at times.
Kto wie, że Bóg cały czas mówi do nas cichym głosem, a wtedy bardzo wyraźnie w swoim sercu usłyszałam, to ci sprawia taką radość, ciesz się, bo nic więcej nie dostaniesz.
How many of you know that? That God does speak to you in that still small voice. And I heard very clearly in my heart, I hope you enjoyed that, 'cause that's all you're getting. So we can do good things, but if we do them to be seen of people or to be noticed or to be admired, then that's not doing it from a perfect heart.
Możemy robić dobre uczynki, jednak gdy robimy to dla atencji, aby być zauważonym lub podziwianym, to nie wypływa z doskonałego serca.
When you do something good, somebody may see you, but that shouldn't be your motive.
Kiedy robisz coś dobrego, ktoś może cię zobaczyć, ale to nie powinno być motywem twoich działań.
Hallelujah. How many of you know the flesh likes to be seen?
Wiesz, że cielesność lubi być zauważona?
The flesh loves clapping.
Cielesność lubi brawa.
Oh,
Dostałam tyle braw w swoim życiu.
I get so much clapping in my life, and my flesh loves it.
Moja cielesność to lubi.
And then I have to go home and try to pray it off of me, you know.
Musiałam wrócić do domu i stanąć z tą postawą przed Bogiem, modląc się.
<laughs> God, we know that I'm not nearly as wonderful as everybody thinks I am.
Boże, oboje wiemy, że nie jestem tak wspaniała, jak wszyscy uważają.
All right, Matthew twenty-three, one through four.
No dobrze, Ewangelia Mateusza dwadzieścia trzy, jeden, cztery. Wtedy Jezus powiedział do tłumów i do swoich uczniów: na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze.
Then Jesus said to the multitudes and to his disciples, the scribes and the Pharisees sit on Moses' seat of authority. So observe and practice all they tell you, but don't do what they do.
Czyńcie więc i przestrzegajcie wszystkiego, co nakazują wam przestrzegać.
<laughs> For they preach, but they do not practice. They tie up heavy loads hard to bear and place them on men's shoulders, but they themselves will not lift a finger to help anybody.
Ale według ich uczynków nie postępujcie. Mówią bowiem, ale nie czynią, bo wiążą brzemiona ciężkie i nie do uniesienia i kładą je na barki ludzi, lecz sami nie chcą ich ruszyć nawet palcem.
They do all their works to be seen of men. So God really just does not like that religious spirit that can get on people, that makes them act like they think they're better than everybody else, be judgmental and critical, but won't lift a finger to help anybody when they really have a need in their life.
Bóg nie znosi tych religijnych duchów, które sprawiają, że ludzie zachowują się tak, jakby uważali się za lepszych od innych. Osądzają, krytykują, lecz nie kiwną nawet palcem, gdy ktoś naprawdę znajduje się w potrzebie.
Amen? Matthew twenty-three, twenty-five through twenty-eight, woe to you, scribes and Pharisees, pretenders, hypocrites.
Ewangelia Mateusza dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, hipokryci.
<laughs> Now, you know, Jesus wasn't always just roses and candy.
Wiecie, Jezus nie zawsze był taki uprzejmy, bo oczyszczacie kubek i misę z zewnątrz, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości.
Woe to you, you scribes and Pharisees, pretenders, hypocrites, for you clean the outside of the cup and of the plate, but within you're full of extortion, prey, spoil, plunder, and grasping self-indulgence.
Ślepy faryzeuszu, oczyść najpierw wnętrze kubka i misy.
You blind Pharisees, first clean the inside of the cup, huh, the heart.
Serca, oczyść najpierw wnętrze kubka i misy, aby i to, co jest na zewnątrz, było czyste.
First clean the inside of the cup and the plate, and then the outside will be clean also.
Mateusz stara się nam przekazać to, że musimy mieć dobre serce, wtedy będzie to widoczne na zewnątrz.
See, what he's telling us is if we get a right heart, then it's gonna show up out here. We need to work on our heart condition, and then good works with right motives are gonna follow that right heart condition.
Musimy więc pracować nad własnym sercem, wtedy nasze postępowanie będzie naturalnym owocem doskonałego serca.
Now, can I just throw out for good measure that
A może od czasu do czasu powinniśmy spędzić trochę czasu z sobą.
having a meeting with yourself a couple of times a week is a good idea? You know, have a meeting with yourself and ask God to shine his light on your heart, to show you anything you've got in there that shouldn't be in there.
Spróbuj zastanowić się nad swoim postępowaniem i poproś Boga, aby wskazał ci te rzeczy w twoim sercu, których wcale nie powinno tam być.
And trust me, he'll be happy to do it.
Z przyjemnością to zrobi.
And not unto condemnation, but so we can say, well, God, let's work together then to get this right.
Możesz mi wierzyć, bez poczucia potępienia, powiedz po prostu: Boże, wspólnie nad tym popracujmy, ponieważ ja nie chcę nosić w sobie tego żalu, nie chcę być na nikogo zły, nie chcę być zazdrosny, nie chcę już taki być, nie chcę już tak żyć, chcę zmiany.
'Cause I don't wanna keep this bitterness. I don't wanna be mad at anybody. I don't wanna be jealous. I don't wanna be like that. That's having a right heart. I don't wanna be like this. Change me, God. Change me. I don't wanna be like this. Not making excuses for the bad behavior, but saying, I don't wanna be like this.
Zmień mnie, Boże, zmień mnie. Nie chcę już taki być. Nie szukaj wymówek złego zachowania.
Woe to you, verse twenty-seven, woe to you, scribes and Pharisees, pretenders, hypocrites, for you are like tombs that have been whitewashed, which look beautiful on the outside, but inside you're full of dead men's bones.
Powiedz, nie chcę już taki być. Biada wam, werset dwudziesty siódmy. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo oczyszczacie kubek i misę z zewnątrz, a wewnątrz pełne są zdzierstwa i niepowściągliwości.
So if you think I'm tough on you sometimes, I'm probably a little bit nicer than Jesus might have been, especially with some of the junk that's going on in the world today.
Może jestem surowa, ale sądzę, że nie tak surowa, jak byłby Jezus, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co obecnie dzieje się na świecie.
Amen. And we don't need just all fluff and puff in our preaching.
Nie potrzebujemy kazań, które owijają w bawełnę pewne fakty.
We need people to say, Jesus is coming back soon, and we need to be ready when he comes.
Ktoś musi stanąć i śmiało powiedzieć, Jezus niedługo powróci, a my musimy się do tego przygotować.
Amen? And let me, let me tell you, this is not a time in God's timetable to be compromising.
Pozwólcie, że coś wam powiem. U Boga nie ma czasu na kompromis. To jest czas, aby być silnym, wiedzieć, co mówi Słowo i być pełnym Ducha Świętego, który sprawi, że będziemy mogli postępować zgodnie z wolą Bożą.
This is a time to stand strong, know what the Word says, and be full of the Holy Spirit so he enables you to be able to be Christ-like in your behavior, because the world is looking for Jesus, and they're not gonna see him except through us.
Świat potrzebuje Jezusa, ale nie zobaczy Go inaczej jak przez nas.
The Lord is coming soon.
Pan niedługo powróci.
Amen? Well, how do you know?
Ale skąd to wiesz?
Well, because the Bible says so.
Cóż, jest to napisane w Biblii.
Well, everybody says that in every generation.
Mówią o tym w każdym pokoleniu. Masz rację, tak jest.
You're right, they do. Paul was saying it back in his day, but I figure if he thought he was coming soon, we're sooner now than that soon.
Paweł mówił o tym w swoich czasach i myślę, że skoro on mówił, że niedługo Jezus powróci, to my jesteśmy już bardzo blisko tego wydarzenia.
And so I don't know how soon, but I do know that I want to be ready.
Nie wiem, jak szybko to nastąpi, ale wiem, że chcę.
I don't want to be like the five foolish virgins who took a nap and didn't, didn't do anything extra to be prepared.
Nie chcę być jak pięć głupich kobiet, które zasnęły i w ogóle się nie przygotowały. A kiedy oblubieniec nadszedł, zostały odrzucone, ponieważ dopiero wtedy zaczęły się przygotowywać.
And then when the bridegroom showed up, they got left out 'cause they started trying to get ready after he got there.
Wtedy będzie już za późno na przygotowanie.
And that's not gonna be the time to get ready.
To nauczanie także jest elementem przygotowania.
This is the get ready session right now. You are here in the get ready session.
Bierzesz teraz udział w przygotowaniu.
This is the get ready for Jesus' return.
Przygotowaniu na ponowne przyjście Jezusa.
Amen?
We're gonna work on our heart.
Pracujesz nad swoim sercem.
Keep and guard your heart with all vigilance and above all that you guard.
Strzeż twego serca. Z całą pilnością, bo z niego tryska życie.
For out of it flows the springs of life.
To Księga Przysłów cztery dwadzieścia trzy.
That's Proverbs four twenty-three. Keep and guard your heart.
Strzeż swego serca. To jest Boże przykazanie.
God's telling us to do that. <laughs> With all vigilance and above all else that you guard, for out of it flows the springs of life.
Z całą pilnością, bo z niego tryska życie.
If we will do these things with the help and the guidance of the Holy Spirit,
Gdy robimy to z pomocą i prowadzeniem Ducha Świętego, Bóg może mocno działać przez nasze życie.
God can show himself strong in you. And isn't that what we want?
Czy nie tego chcemy?
So you gotta keep God first all the time.
Bóg musi być na pierwszym miejscu w naszym życiu.
That's the first point.
To po pierwsze.
Number two, a person with a perfect heart is always growing spiritually.
Po drugie, osoba z doskonałym sercem nieustannie wzrasta duchowo.
Always growing.
Nieustannie.
We've not arrived, but we're on our way.
Jeszcze nie doszliśmy do celu. Jesteśmy w drodze.
That's right.
Mam się dobrze, jestem w drodze.
I'm okay and I'm on my way.
Nie jestem tam, gdzie powinnam być, ale dzięki Bogu nie jestem też tam, gdzie byłam.
I'm not where I need to be, but thank God I'm not where I used to be. Hallelujah. And that gives me hope.
I to daje mi nadzieję.
Now, Matthew five forty-eight says, you therefore must be perfect, growing into complete maturity of godliness in mind and character.
Ewangelia Mateusza pięć czterdzieści osiem. Bądźcie więc doskonali, tak jak doskonały jest wasz Ojciec, który jest w niebie.
So to be perfect means to be growing
Być doskonałym znaczy wzrastać na obraz i podobieństwo Jezusa Chrystusa.
in godliness and Christ-likeness. I love that.
Podoba mi się to. Chcesz wzrastać?
How many of you want to grow? Of course you do. You wouldn't be here tonight.
Oczywiście, że tak. Inaczej by cię tu dziś nie było.
Amen? Or whatever you came for, if you didn't want to grow, you probably would have left by now, because I'm all about growing.
A gdybyś przyszedł z innego powodu, już dawno byś wyszedł, bo jedyne, o czym dzisiaj mówię, to jak wzrastać.
All right? Keep in mind that the condition of your heart is important.
Zapamiętajmy, stan naszego serca jest bardzo ważny. Mając doskonałe serce, nie znaczy, że zachowujemy się doskonale.
Having a perfect heart does not mean that our behavior is perfect.
Jedną z cech doskonałego serca jest potrzeba duchowego rozwoju.
A good characteristic of a perfect heart is a desire to grow spiritually.
Kiedy to robisz, możesz być pewien, że Bóg będzie cię używał.
When you do that, you can expect God to really show himself strong in you and just to help you continue to grow spiritually.
Myślę, że najlepszą rzeczą, której ci potrzeba, to determinacja i postanowienie, że nigdy się nie poddasz. Księga Izajasza czterdzieści trzydzieści jeden.
Today we're offering you some resources that are just really all about the Word.
Ale ci, którzy oczekują Pana, nabiorą nowych sił, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec, a się nie zmęczą, będą chodzić, a nie ustaną.
First, a little book that we call The Secret Power of Speaking God's Word Out Loud. We fondly call it the Purple Book because it is purple.